dwa zero litrowy silnik Toyota jeden C D F T V lub dwa zero D cztery D był produkowany przez koncern w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedem. Główne awarie urządzeń paliwowych są związane z wtryskiwaczami, szybko zużywają się w wyniku zużycia ściernego z powodu zanieczyszczeń w oleju napędowym. Tankuj tylko na zaufanych stacjach, regularnie wymieniaj filtr paliwa lub bądź przygotowany na poważne wydatki na ich wymianę. W końcu nawet te kontraktowe są bardzo, bardzo drogie. Za regulację dopływu paliwa do pompy wtryskowej odpowiadają dwa specjalne zawory S C V, które z czasem ulegają nieszczelności. Najpierw prędkość biegu jałowego zaczyna się wahać, a następnie silnik gaśnie lub nie chce się uruchomić. Ogólnie rzecz biorąc, monitoruj stan pompy wtryskowej. Najbardziej znanym słabym punktem jednostki napędowej jest czujnik ciśnienia oleju. W pewnym momencie E Q nagle zaczyna sygnalizować niski poziom smaru, chociaż w rzeczywistości nie jest to prawdą. Tylko wymiana może radykalnie rozwiązać problem. Przy dużych przebiegach zawór E G R bardzo często ulega zatkaniu i zawiesza się w jednym położeniu. Początkowo wyraża się to spadkiem mocy, ale potem silnik spalinowy przechodzi w tryb awaryjny. W wielu jednostkach Toyoty występuje zawodna pompa wodna i ten silnik wysokoprężny z pewnością nie jest wyjątkiem. Może przeciekać nawet przy przebiegach pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów.